Siemanko! Gdzieś jestem w dżungli. Mm.
Czemu cicho?
I muli mi się.
No to ty jakoś powiedz.
A dzisiaj ze mną jest jeden mój kolega i drugi mój kolega, który teraz się odzywa, któremu nie każe się odzywać. O, znalazłem spawnerek. Ciekawe. Uuu, pajączki. Brzydkie. Co to jest? Pogromca nieumarłych. Dobrze. Dobry pajączek. Wyjdziemy sobie. Wezmę sobie coś z Twilight Forest. E, wyjdę na, najpierw do... Tutaj, o, jakaś świątynia. Jak mi by pozwoliło. Przejdę sobie bokiem. Ludzie kochani, czy to jest taka trudna pułapka? To T N T tylko jest. Wystarczy je tylko zniszczyć. Przekopać się obok, proszę. Ale nie ma nic ciekawego. No, jakby były diamenty, to dopiero. Ale wy możecie się odzywać, możecie, możecie, nie? Jeśli już mówię, że możecie, no to proszę. Zrobimy sobie domek na tym drzewku. Mm. Zrobimy sobie też domek na tamtym drzewku. Ale zrobimy sobie i tutaj. Wezmę na jedynkę. Proszę, proszę, proszę. Bądź... A tu jest.
Jakby to możesz zrobić plecak.
Po co mi plecak? Kurde.
Na dircie.
Dirt, no właśnie. I... O.
Ale duże.
Co jeny. To zapytanie, czy duże. Ło, kurde, ja myślałem, że będzie grubszy.
Takie chude?
Takie chude. Takie chude?
Jak widać, bardzo chude się wygenerowało, ale... Zawsze, zawsze coś.
Ale zawsze coś.
Ale długi tunel.
Jak było takie...
Ja pamiętam, jak, jak było bardzo grube. Ło, kurde, to chyba... To nie chyba, to nie moja sprawa chyba.
Umbo.
Już znaczy, że już urosło. No to się nazywa drzewo.
No.
Takie grube.
No i to właśnie jest ta grubość.
Później zatkaj.
To jest grubość nareszcie.
Wow.
A jak...
Do chmur.
O, ale
I to jest nareszcie grubość tego drzewa, jak powinno być.
grube.
Ło.
Aha, no grube.
No, tutaj będzie mój drugi domek.
Na drzewie?
Nie.
A, taki
W
Ale fajne.
norm...
ziemi.
Taki normalny domek.
Kto to ja?
Są te. A, ich zabiję.
O, wybiję ich. A, masz ten mod Penguin Pack.
No.
O, i dostajesz dwa defensa. No, musisz to wszystko naprawić. Tym maluchu. Maluszku. Chcę ci dać niespodzianeczkę. Maluchu. A, i dałam ci niespodziankę. I tutaj musisz, no, naprawić.
Tu też.
Mhm. Coś.
No normalnie, no. Te, te hobbity są nieznios- nieznośne.
A tak one były małe.
Każdy wie, że one były małe.
No.
Bulletcraft.
Muzyki.
Zaraz się... Zaraz się przybierzemy w tajkę dla Jana.
Le, no, który sprzedaje bilety.
Tak. No, zaraz po... Proszę, to, to jestem ja, siemanko ludziska. Tak, tajkę dla Jana.
Sojusz.
Sojusz, sojusz. Uuu, pieniądze ze mnie lecą. Kaska, kaska, widzicie? Kaska. Uuu, kasa leci, yeah. Staje kasa. Ciekawe skąd. Mm.
O, bębny.
Beda.
Ej, w... No jaka czaderska zbroja. Weź ten hełm.
O! Który ten?
No.
Po co? O! Nareszcie mamy...
I jeszcze, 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 jeszcze jeden dywan.
Jakbym był, jakbym był polskim pingwinem, to dopiero by było.
No, na kreatywie.
No, polski pingwin na kreatywie, <laughs> dopiero coś. A co mają w skrzynce? E, głupie.
Wreszcie.
E, ale sorki ludzie.
O, jest druga.
Co? Co?
No, widzieli.
Hmm.
What the fuck?
Co? No, nie widziałeś tego?
Nie.
O Jezu, to Twilight Forest. Może...
Yy, ej, to co to jest?
Nie wiem.
Aha! Naga Scale. Będziemy mieli chyba głowę nagi.
Głowę.
Kurde.
Klata nagi?
Naga scale. Ale śmiesznie teraz wyglądamy. Jak taka taka głowa. Kurde. Yy, słuch, kurde, ale ja chciałbym...
Może puść jakąś muzyczkę, będzie weselej.
No, a nie.
No właśnie, tylko że... Tutaj o... To jest... To jest ten...
To śmieszy.
Ten najgor... To jest ten najgorszy do pokonania boss.
To weź go.
Nie mogę go nawet stworzyć. Lepiej go, żeby go nie stworzał.
Bo on może zniszczyć wszystko.
No, no wszystko!
A boss to jest potwór?
No, najsilniejszy.
O, jeny. Co za pytanie. Słuchajcie, poczekajcie. Yy, puszczę muzyczkę, jak mi się uda.
Jakoś pingwin.
Kurde, nie da się. A więc dobra, co. Zagramy sobie dalej.
O, tam.
Ale może, może skończymy na tym, tym odcinku. Następnym zrobimy sobie domek na tym drzewie. Chciałem pokazać na tym. Na tym! Albo wejdziemy sobie na... Albo w tym pójdziemy sobie do tego.
Sobie rób dłuższy.
Do...
Albo weź sobie zrób dłuższy odcinek.
No właśnie, ale to już w następnym, więc na razie.